Hej, bajtle. Co tam u was? Dej se luz. Wieta, kto my sōm? My sōm kamratami ôd waszego wspólnika, Marcela Ściany. Dyć go pamiyntota, abo? Byda szczyloł. Tyś je Bercik, ja?
Ja.
Tak żech myśloł. Chopie, pamiyntŏsz wspólnika ôd wŏs, Marcela Ściany?
Ja, ja, pamiyntōm.
Widza, że my wōm z Walikiym przeszkodzili w śniadaniu. Co mŏ cita?
Rolady.
Rolady! Rolady to grunt porzōndnego ślōnskigo jodła. Jakie to?
Ślōnskie.
Ni, ni, ale może ôd mutry, teściowyj, ōmy.
Ôd mojij lipsty.
Ôd twojej lipsty! Ty łazisz stōnd takōm spod Ôlesna, ni? Z Ôlesna żech jeszcze niy jŏd. Ponoć baby stamtōnd dobrze warzōm. Abo?
No ja.
Moga trocha? To je twoja.
Ja.
Mm. To je richtig gryfno rolada. Walek, jŏd żeś kiedyś stamtōnd rolady? Chciołbyś bajsnōńć?
Niy mōm głodu.
Jakbyś chcioł, to sprōbuj. Sōm niy jym ich za kanc, bo moja baba to by ino szałoty jadła, ale kochōm smak rolady. A wiysz, jak warszawiŏki gŏdajōm na rolada?
Ni.
Walek, powiydz mu.
Zawijańce wołowe z farszem.
A wiysz czamu?
Bo sōm gorolami.
Mŏsz recht, niy dupisz flekōw. Mŏsz grajfka, chopie. Bo sōm gorolami. Co to?
Kōmpot z bani.
Kōmpot! Moga popić nim rolada?
No dyć.
To je to.
Synek, ty wiysz, po co my przileźli? Powiydz Walikowi, kaj żeś ta skryli tyn dims.
Ôn leży kole...
Pierōnie! Czy jŏ sie ô ciebie coś pytoł? Godej.
We szranku. Niy, kole twojej szlapy.
Walek, sōm my rŏd? Sōm my rŏd?
Ja, my sōm rŏd.
Przepraszam was bardzo, jŏ niy znōm waszych imiōn. Ty sie Walek, ja? A ty sie nazywosz?
Sie nazywōm Pyjtr.
My sie, chy... My sie chyba niy dogadali do kupy. My mieli dobre zamiary.
Wybŏcz mi. Jŏ ci chyba przerwoł. Godej dalej. Skōńczyłeś już? Tyś je wartki. Jak wyglōndŏ Marcel Ściana?
Co?
Skōnd ty żeś je?
Co?
Niy znōm takigo landu, co? Gŏdajōm tam po ślōnsku?
Co?
Powiydz jeszcze rŏz, co ty ćmoku. Po ślōnsku godej. Umiesz, ciuliku, gŏdać?
Ja.
Jak wyglōndŏ Marcel Ściana?
No, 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 ôn je taki glacaty.
Czy wyglōndŏ jak frela, żeś chcioł go wydupczyć? Tyś je dupcynger!
Co?